Dorastałem bez matki. Kiedy opuściła rodzinę z moim ojcem, gdy miałem zaledwie rok, wiele lat później dowiedziałem się, że odeszła z innym mężczyzną, najwyraźniej. Nie było dla mnie miejsca w jej planach na szczęśliwą przyszłość w rodzinie. Staraliśmy się nie rozwodzić nad tematem mojej matki i tylko raz babcia wspomniała, że szuka szczęścia i obecnie mieszka za granicą. Nie pytałem o szczegóły, a babcia nie poruszyła tego tematu ponownie, nawet teraz. Trudno mi zrozumieć, jak matka mogła zostawić swoje roczne dziecko. I nigdy więcej o nim nie myśl. Kobiety często oskarżają mężczyzn o okrucieństwo, ale z mojego doświadczenia wynika, że okrucieństwo i przebiegłość kobiet przewyższały okrucieństwo i przebiegłość mężczyzn. Mój ojciec nie widział potrzeby ponownego ożenku po odejściu mojej matki i pozostał kawalerem przez długi czas. Nie było jasne, czy mnie kochał, ale czasami czułam, że uraza do zmarłej żony została przeniesiona na mnie. Dorastałem z babcią, a mój ojciec tylko okazjonalnie przynosił mi zabawki. Jego życie było poświęcone pracy i karierze, a szczęście się do niego uśmiechnęło. Teraz jest właścicielem dużej firmy budowlanej. Kiedy miałam czternaście lat, mój ojciec w końcu ożenił się ponownie. Pamiętam ten ślub, na którym poślubił młodą i piękną Lenę, ale teraz została moją macochą. W wieku osiemnastu lat wstąpiłam do wojska i po roku służby wstąpiłam do Akademii Wojskowej. Planowałem wrócić do domu za cztery lata, ale zostałem poważnie ranny w strefie zagrożenia w stanie krytycznym, tracąc dużo krwi, gdy przywieźli mnie do szpitala. Miesiąc po intensywnej terapii całkowicie wyzdrowiałem i to właśnie w tym młodzieńczym okresie kryje się sekret mojego szybkiego powrotu do zdrowia, ale poza tym w tym czasie się zakochałem. Olga, która pracowała jako pielęgniarka w szpitalu, stała się dla mnie prawdziwym aniołem. Jej zielone oczy i życzliwość przyciągnęły mnie, a ona uosabiała najlepsze cechy kobiety, oprócz opieki medycznej. Wniosła radość i wsparcie do mojego życia. Miło było zauważyć zazdrosne spojrzenia sąsiedniego szpitalnego łóżka. Gdy ta piękna kobieta wybrała mnie spośród wielu kandydatów, gdy ja nadal dochodziłem do siebie, Olga zasugerowała chęć oficjalnego zalegalizowania naszego związku, sugerując przedstawienie mojej przyszłej żony mojemu ojcu. Jednak postanowiłem tego nie robić, biorąc pod uwagę moje napięte stosunki z ojcem, który nie wykazywał zainteresowania moim losem. Podczas badania lekarskiego zostałem dokładnie zbadany, co stwarzało wrażenie, jakby chcieli mnie wypróbować. Na szczęście do tego nie doszło i otrzymałem orzeczenie o zdolności do służby bez ograniczeń. Po tym otrzymałem miesiąc urlopu na rehabilitację, a ponieważ procedury małżeńskie dla osób wojskowych są uproszczone, postanowiłem się ożenić. Zaraz po ślubie z Olgą wybraliśmy się w romantyczną podróż na południe, ciesząc się morzem i gościnnością jej krewnych. Ale, jak to bywa, wakacje dobiegły końca. Otrzymawszy przydział, pojechałem z młodą żoną na nowe miejsce służby.
Zostałem mianowany dowódcą kompanii rozpoznawczej i nie miałem prawie żadnego wolnego czasu. W tym czasie Olga, bezrobotna, zaczęła stopniowo zmieniać się pod wpływem otoczenia. Prowadząc do zmian w jej charakterze, te okresy bezczynności mogą wpływać na ludzi, szczególnie młode, niedoświadczone kobiety, takie jak moja żona. Ważne jest, aby znaleźć równowagę i utrzymać pozytywne aspekty w związkach. Pomimo trudności i zmian, które pojawiają się w życiu, gdy wróciłem do domu po nabożeństwie, przywitała mnie niekochająca żona, którą znałem, ale prawdziwa burza emocji. Dosłownie czepiała się wszystkiego, począwszy od talerzy, które uważała za nierówne, po porzuconą kurtkę i nieporządny but. W tym momencie starałem się wesprzeć moją żonę. Zdając sobie sprawę, że to dla niej trudny czas, a co więcej, Olga była już w ciąży, żywiłem nadzieję, że przyjście dziecka zmieni jej nastawienie na lepsze i z zainteresowaniem obserwowałem, jak jej brzuch staje się coraz bardziej okrągły. Czy mogę powiedzieć, że byłem z niej zadowolony? Tak, myślę, że tak. Nadal mnie kochała, mimo trudności. Nadal pamiętam, jak jej dłonie drapały mnie po plecach, gdy wierciła się pod moim ciężarem, prosząc, żebym nie przestawała. Kochanie, szlochała, po prostu nie przestawaj, po narodzinach Wyki. Wydawało się, że nasze życie wraca na właściwe tory. Olga poświęciła się całkowicie naszej córce, a nasze relacje stały się bardziej harmonijne, ale czasami zauważałam pewne ochłodzenie między nami. Olga unikała spotkań ze mną, w rozmowach odwracała wzrok, nie rozwodziłam się nad drobiazgami, bo moje myśli były pochłonięte pracą. Troski i problemy rodzinne po prostu zeszły na dalszy plan. Olga z każdym dniem była coraz bardziej zmęczona. Zwłaszcza opiekując się dzieckiem, a jej w nocy brakowało sił, starałam się ją wspierać. Karmiłam Wikę w nocy, zmieniałam pieluchy, czasem nawet zasypiałam w kuchni ze zmęczenia, opierając głowę o lodówkę. Jednak czas mijał nieubłaganie, a nasze życie rodzinne stopniowo się układało, minął kolejny rok. Wakacje, na które tak bardzo czekałam, nigdy nie nadeszły, mimo że pracowałam dzień i noc, wyczekując nadchodzącego odpoczynku, ale zawsze były ku temu ważne powody i moje wakacje zostały przełożone na później. Olga z córką pojechały do swoich rodziców, dziadków. Przez całe lato był to czas zmian i okazało się, że zmiany te działały na Oldze korzystnie po powrocie. Stała się jeszcze bardziej łagodna i czuła. Nasze intymne życie znów wypełniło się jasnymi kolorami, szczególnie późnym latem. W tym czasie nasz batalion, część rosyjskiego kontyngentu sił pokojowych O N Z, Został rozmieszczony w Mali, republice niemal w centrum kontynentu afrykańskiego. Rozpoczęła się wojna domowa, a my, siły pokojowe, na początku okresu separacji wykonywaliśmy zadania podziału walczących stron. Olga i ja korespondowaliśmy, dzieliła się wiadomościami, pisała o tym, jak dorasta nasza córka. Jednak z czasem liczba listów malała, aż w końcu całkowicie ustały. W Mali sytuacja z komunikacją mobilną była trudna, a powrót do domu nawet po sześciu miesiącach, kiedy zostałem odwołany z podróży służbowej do Rosji, był nierealny. Natychmiast udałem się do domu. Powody zakończenia podróży były mi nieznane i w zasadzie nie miały znaczenia. Najważniejsze było to, że wkrótce będę mógł przytulić moją ukochaną żonę i córkę. Moja torba podróżna ledwo pomieściła wszystkie prezenty dla moich ulubionych dziewczynek. Po przybyciu na lotnisko próbowałem dodzwonić się do Olgi, ale jej telefon cały czas był wyłączony. Dotarłem do mieszkania, przeszedłem przez otwarte drzwi i zostawiłem torbę podróżną na korytarzu. Wszedłem do środka i nie znalazłem nikogo w dużym salonie. W sypialni, na jego łóżeczku leżała pusta torba. Jednak z kuchni dobiegł męski głos i kobiecy śmiech. Podchodząc cicho, otworzyłam drzwi i zobaczyłam mężczyznę przy nakrytym stole trzymającego w rękach fugar, a Olga obejmująca go w krótkiej koszulce. Tym mężczyzną okazał się major Achmerow, szef handlu wojskowego, który słynął z niedopuszczalnego zachowania wobec kobiet oficerów. Co prawda krążyły o nim plotki, ale nikt go na miejscu nie złapał. Teraz wyszedł gorący. Mój nóż, który nieświadomie wyciągnęłam, wydawał się ledwie widoczny w ich zauroczonej scenie, a oni mnie nie zauważyli. Nie byłam zaskoczona tym, co zobaczyłam, jakbym była z góry przygotowana na taki obrót spraw. Nagle jednak poczułam bolesny strzał w serce. Całe nasze życie z Olgą wypłynęło mi przed oczy. Ale jedna rzecz mnie prześladowała. Dlaczego ona mi to robi, w tym momencie? Nawet przemknęła mi myśl, że to wszystko sen i że zaraz się obudzę, widząc moją ukochaną żonę w pobliżu, śpiącą, jak zwykle, z uśmiechem na twarzy, delikatnie mnie przytulającą. Rzeczywistość była tak bolesna i niesprawiedliwa. Te łzy napłynęły mi do oczu, gdy w końcu mnie dostrzeżono. Olga cofnęła się z przerażeniem, a jej łuk zaczął powoli się podnosić. Odsuwając jej przestraszone oczy od noża w mojej dłoni, na moment zwróciłem wzrok na ostrze, na którym grało złowrogie światło. Wydawało mi się, że sama śmierć tańczyła na czubku noża, niecierpliwa i bezwzględna. Nie rób tego, Jura, proszę nie rób tego. Wyjaśnię wszystko, powiedziała Olga, odrzucając strach. Jej słowa mnie nie uspokoiły. Pod jej kochankiem utworzyła się kałuża, cuchnąca moczem.
Okazało się, że zmoczył się ze strachu. Przypomniałem sobie córkę, uśmiechnąłem się i odłożyłem nóż na miejsce, splunąłem pod nogi, odwróciłem się i cicho wyszedłem z kuchni. Olga krzyczała, próbowała mnie zatrzymać, chwytając moją kurtkę moimi rękami, ale cicho ją odsunąłem i złapałem torbę podróżną, kierując się do drzwi. Nie pociągnąłem, tylko złożyłem pozew o rozwód. Następnego dnia Olga próbowała rozpocząć rozmowę, ale uniknąłem spotkania, gdy tylko udało jej się do mnie dodzwonić, ale jej próby złagodzenia sytuacji nie powiodły się na rozprawie. Próbowała obrzucić mnie błotem, obwiniając o wszystkie możliwe grzechy. Oskarżenie o zdradę było rzekomo szczególnie pikantne. Tak często wyjeżdżałem w długie podróże służbowe, bo miałem kochankę, a nie miałem ani jednej. Przez cały czas naszego wspólnego życia wyśmiewałem ją, upokarzając dziecko na wszelkie możliwe sposoby, a nawet okresowo bijąc. Była nawet gotowa pokazać siniaki od bicia. Już na rozprawie oskarżenia te zostały potwierdzone i nie wiadomo, skąd pochodził świadek, niechlujna ciotka z jakimś kwaśnym wyrazem twarzy. Przez cały ten czas Olga starała się nie patrzeć na mnie, pilnie odwracając wzrok. Nawet ja szanowałem ją od banalnej oszustki. Stała się ofiarą przemocy w rodzinie na moich oczach, pewna troski i uczucia. Została wprost zmuszona rzucić się w ramiona kochanka w poszukiwaniu pocieszenia i spokoju ducha. Słuchałem w milczeniu tej bzdury. Oczywiście, bez sprzeciwu i kłótni, na jej ciele były siniaki, ale nie od bicia, tylko od ssania. Starszy sędzia o końskiej twarzy spojrzał na Olgę ze współczuciem. W rezultacie rozwód, alimenty. Z córką możesz się spotykać tylko raz w tygodniu i tylko w obecności matki. Ale nic nie udało mi się wyrwać. Mieszkanie jest oficjalne i nic więcej nie zyskuje się w małżeństwie. Tylko mieszkanie babci było w innym miejscu i nie dało się go podzielić. A ten zaginiony kochanek major nie pojawił się na rozprawie. Podobno żona go nie wpuściła. Zaśmiałem się. To właśnie robią pozornie kochające dziewczyny i żony. I nigdy nie wiesz, co może cię czekać jutro. Kochaj i bądź kochany.